Kiedy wstajesz rano, pomyśl, jaki to przywilej żyć, myśleć, cieszyć się, kochać. Jest tylko jedna droga do szczęścia, a jest nią zaprzestanie martwienia się o rzeczy, które są poza naszą mocą lub naszą wolą. Życie jest takie, jakie uczyni je nasza myśl. Nie stawiaj swojego celu w jednym miejscu i nie spodziewaj się, że postępy będą widoczne gdzieś indziej. Zacznij od razu żyć i licz każdy oddzielny dzień jako oddzielne życie. Człowiek nie martwi się prawdziwymi problemami, ile wyobrażonymi lękami o rzeczywiste problemy. Zastanawiaj się nad pięknem życia. Obserwuj gwiazdy i zobacz, jak biegniesz za nimi. Stajesz się tym, na co poświęcasz swoją uwagę. Spójrz w głąb siebie. Istnieje źródło siły, które zawsze się uwidacznia, jeżeli zawsze będziesz patrzeć. Nie szukaj dobra w rzeczach zewnętrznych, szukaj go w sobie. Cieszmy się z tego, co otrzymaliśmy i nie porównujmy. Żaden człowiek nigdy nie będzie szczęśliwy, jeżeli będzie torturowany przez większe szczęście drugiego. Zyskujemy wszelkie dobro, doświadczając trudu w naszym życiu. Najpierw powiedz sobie, kim byś był, a potem zrób to, co musisz zrobić. Jesteś na wyboistej drodze, która prowadzi do wyżyn wielkości.
Odważni ludzie radują się z przeciwności, tak jak dzielni żołnierze triumfują na wojnie. Dusza barwi się kolorem swoich myśli. Czas jest obrazem wieczności. Życie jest długie, jeżeli wiesz, jak z niego korzystać. Żadna wielka rzecz nie powstaje nagle. To, co robimy teraz, odbija się echem w wieczności. Kto jest odważny, jest wolny. Nie oczekuj, że życie będzie łatwe, ale przygotuj się do trudów i podejmij działanie. Nie przestawaj się uczyć i rozwijać, bo życie jest ciągłym procesem rozwoju. Niemożliwe jest, aby człowiek nauczył się tego, co myśli, że już wie. Trudność wynika z naszego braku pewności siebie. Okoliczności nie czynią człowieka, tylko ujawniają go samemu sobie. Chętnie akceptuj nieuniknione, a będziesz prowadził życie w harmonii ze wszechświatem. Pamiętaj, że niewiele potrzeba do szczęśliwego życia. Naszą troską powinno być nie tyle długie życie, co satysfakcjonujące. Prawdziwym szczęściem jest cieszenie się teraźniejszością, bez niespokojnej zależności od przyszłości, bez martwienia się nadziejami lub obawami. Odpoczywaj zadowolony z tego, co masz, co jest wystarczające. Ten, kto jest, niczego nie chce.
Każdy nowy początek pochodzi z końca jakiegoś innego początku. Żaden człowiek nie jest wolny, który nie jest panem samego siebie. Tak długo jak żyjesz, ucz się, jak żyć. Pierwszą zasadą jest zachowanie spokoju ducha. Drugą to spojrzeć rzeczom w twarz i poznać je takimi, jakie są. Życie jest bardzo krótkie i niesprzyjające dla tych, którzy zapominają o przeszłości, zaniedbują teraźniejszość i boją się przyszłości. Żyj jak lekarz i stale lecz się medycyną rozsądku. Pragnienie bycia zdrowym jest częścią stawania się zdrowym. Szczęście jest tym, co się dzieje, gdy przygotowanie spotyka się z możliwością. Nie ma łatwej drogi z ziemi do gwiazd. Oczekiwanie jest najważniejszą przeszkodą w życiu. W oczekiwaniu na jutro przegrywa dzisiaj.